To piekło cały czas jest z zewnątrz jakby. Te zdjęcia z jednej strony są przejmujące, a z drugiej strony są jednak z tej bezpiecznej strony. No jeszcze tam jest spokojnie, ludzie gdzieś widać są poubierani elegancko, gdzieś się kierują, nie wiem, może to było i w czasie świąt właśnie. Też się zastanawiałam, co ci ludzie myśleli, co tam stali i się na to patrzyli, co mój dziadek myślał, prawda? No na pewno część z nich było przerażonych, bo wiem, że tam różne sceny jakieś koszmarne się działy czasami. Może część się zastanawiało, czy teraz będzie potem po tej stronie również będzie tak samo, czy nie wiem. Część może patrzyła na to po prostu z zainteresowaniem. Też mam takie odczucie, że pomimo piekła to te zdjęcia są spokojne, takie obserwacyjne. No nie widać tam jakiegoś takiego napięcia. One są po tej bezpiecznej wtedy stronie, prawda? I że nikt nie ucieka, tak znaczy może wszyscy są trochę oddaleni, no ale na pewno są takie jeszcze bezpieczne. Wracając do tych zdjęć i dlaczego to robił, nie wiem. Może oni go poprosili, może powiedzieli, że coś się dzieje, żeby zobaczył, żeby, nie wiem, żeby, albo może czuł się odpowiedzialny, no nie wiem, w jakiś sposób współodczuwał to, co się dzieje i chciał zrobić zdjęcia. No dlaczego to robił? Może wpływ też na to miało, że u dziadka w domu mieszkała Żydówka, Helena. Helenę mam jakby udokumentowaną. Jest w piśmie dziadka do Urzędu Bezpieczeństwa w 46, jak próbuje babcię z więzienia wyciągnąć, żeby potwierdzić, że oni nie mieli żadnych faszystowskich przekonań. A propos jeszcze historii osób właśnie żydowskich, które się pojawiają w opowieściach rodzinnych, to jeszcze się pojawia Zosia Jabłońska, jakaś przyjaciółka mojej babci Ewy, która mieszka w getcie, ale która zostawiła u nich jakiś kufer z rzeczami, bo się bała, że w getcie to jej zginie. I wiemy, że ten kufer się spalił razem z tą Winiarską. Po prostu jak wpadła ta mama te wszystkie rzeczy, to opowiada ten wujek właśnie, Witek, że one się spaliły, a Zosia zginęła w getcie w ogóle. Klisze, które znalazłam, które dotyczyły wojny, to były w takich pudełkach. Widać, że dużo pracy przede mną po tych kliszach. Ale przejrzałam już pod tym kątem, czy nie ma w nich zdjęć z wojny i moim zdaniem nie ma. Tu jest młody dziadek, jak się wspinał po górach, po Tatrach. Zdjęcie z klisz właśnie tych. A tu już jest taki w moim wieku. O, myślę, że jest w moim wieku. No 50 parę lat ma na pewno.
Najpierw skanowałam te zdjęcia przedwojenne. Tam jest sporo zdjęć z gór, no bo dziadek był zapalonym taternikiem. Zdobył nawet jako pierwszy jakiś tam jedną ze ścian małego kołowego szczytu. Tam zresztą ma takie opowieści różne, nawet spisaną mam jedną opowieść jego, jak ten szczyt zdobywał. I bardzo ładne zdjęcia są z jego wspinaczek, znaczy dobrej jakości. Są zdjęcia z Gdyni i jakieś jego z wojska, gdzie służbę tą odbywał w Rawie Ruskiej, czyli trochę zdjęcie ze wschodu Polski. No i później z Gdyni przede wszystkim. No i do tych klisz sięgnęłam troszkę później. Tak jak mówiłam, one były mocno pozwijane. Musiałam je pociąć i wyprostować troszeczkę i zaczęłam je stopniowo przeglądać, ale jak zobaczyłam na pierwszych, że to jest wojna, że są takie zdjęcia ciekawe z okresu wojny, no to już się nie mogłam doczekać i trochę przyspieszyłam, pamiętam to przeglądanie. Pierwsze zdjęcia z wojny to są z drugiej połowy 40 roku i to jakby to się zgadza z tą historią aparatu. Ja to poznaję po dzieciach, dzięki temu mogę mniej więcej domyśleć się po tym, jak dzieci rosną, który to jest rok. Pierwsze zdjęcie są właśnie z Warszawy, jest dużo budynków takich zburzonych, takie zburzenia po bombardowaniach z 1939 roku. Trochę jest takich obyczajowych, gdzieś z parku, jeszcze są takie te zdjęcia spokojne, w sensie takie życie Warszawy po prostu. Nie, no gdzieś się pojawiają flagi hitlerowskie, jakieś święto jest w pewnym momencie, gdzieś jacyś żołnierze przechodzą, też są takie zdjęcia gdzieś tam. I czym później, to tym zdjęć z Warszawy w ogóle jest mniej, a jest więcej zdjęć dzieci. Dziadek też robił piękne zdjęcia dzieci, takie portrety różne w domu. I gdzieś przeczytałam, że w 41 czy 42 zakazano wykonywania zdjęć w miejscach publicznych. No i potem się pojawia właśnie, jest ta klisza z 43 roku powstania, z okresu powstania w getcie.
No i ostatnie wojenne zdjęcia to jest jakiś czołg jadący w tych pyrach, jakiś samolot, który leci przed mój tata, który stoi przy kolejce takiej, chyba WKD, jak coś, nie, która jest, no takiej kolejce z napisem Warszał, ileś tam kilometrów. No i potem zdjęcia takie, których dziadek, prawda, przyjeżdża do Warszawy. Musi to być styczeń 45, bo są jeszcze żołnierze z Armii Polskiej. Jak te wojska radzieckie weszły i polskie i zdobyły Warszawę, to była jakaś defilada, prawda? I no to tak jakby po tej defiladzie. Przewrócona kolumna Zygmunta, wszędzie gruzy, to kilka takich zdjęć jest, tylko one są właśnie słabej jakości, znaczy są uszkodzenia tej kliszy, więc może ktoś by ją wyretuszował i by była <laughs> też w dobrym stanie, ale ten zbiór tych klisz, no już nie wiem ile ich jest, no ale tam z 12 powiedzmy z czasów wojny. Jak ja byłam mała, znaczy jak dorastałam w ogóle, jak chodziłam do szkoły, to tak jakby w ogóle Żydzi zniknęli z historii i z takie, ja mam takie osobiste wspomnienia. Nie było opowieści, no uczyliśmy się trochę w szkole. Ja tu nawet wspomniałam, że mam ten zeszyt z 1986 roku z liceum z czwartej klasy, aż sama zaczęłam sprawdzać w tym zeszycie, czy są jakieś notatki i jest pół strony napisane właśnie o getcie i o likwidacji w takich kilku zdaniach, ale ogólnie zaczęli dopiero, jak zaczęłam być dorosła, zaczęłam być już na studiach troszeczkę, czyli lata 90., to dopiero jakby zaczęłam odkrywać ten świat.